To jest to miejsce.
Niesamowite. Wiesz, jak się czuję trochę jak... No nie wiem.
Zdaje się, że tutaj...
Bo wiesz, ja nigdy, nigdy tego nie widziałam. Nigdy tego nie widziałam. Wiedziałam, że to jest ukryte.
Czekaj. Sama teraz nie wiem dokładnie, gdzie to jest. Zaraz zobaczymy, znajdziemy. Specjalne szafy. Chyba tu, chyba tu. Tak.
Aha.
Ja lubię ten zapach, wiecie, jak wchodzę tutaj, to ten zapach jest inny, prawda?
Tak, tak, tak.
Czujecie?
No przecież to są, wiesz, artefakty po prostu. Przez tajne przejście do króliczej nory.
Chodź, wejdziemy tutaj.
To się tu zaczyna, tak? Tu i, i dotąd jest, tak?
Zdaje się, że chyba do końca. Pewna nie jestem. Zaraz tutaj wyjmę tą jedną. Czy to jest Okęcka Bromkowa? Nie, to już nie. Tu jest Okęcka Bromkowa. Tu. Te wszystkie taśmy.
Ach, niesamowite. Mogę dotknąć? Hmm. Proszę Państwa, za chwilę duch dramatu antycznego zawiśnie nad Warmią. Eurypides z Sofoklesem spojrzy na nas tu z góry i się ucieszy, gdyż jest to intryga rodem z greckiej tragedii.
Ale można...
Ale można i należy tańczyć.
Można i należy tańczyć, korzystajcie z karnawału, niewiele zostało.
Hmm. Ciekawe, kto robił te, te zapisy, te zapisy odręczne.
To już może archiwum robiło, ale też tutaj na tych taśmach są odręczne zapisy Maryny Okęckiej-Bromkowej na pewno.
Mhm.
Zresztą jak wyjmiesz jakąś kolejną, to zobaczysz. Na przykład, na przykład zobaczymy tę. O, i to na pewno już jest Okęckiej-Bromkowej.
Tak. Tak.
Ja dostałam wtedy te opisy, ale do szpul oczywiście nie miałam wstępu, no bo to był taki moment. Rok jakiś dziewięćdziesiąty szósty, myślę, razem doszliśmy do tego, że to było około dziewięćdziesiątego szóstego roku, że te taśmy leżały, leżały i zaczęły się sypać, po prostu fizycznie zaczęły się sypać. I radio postanowiło słusznie się tym natychmiast zająć. To był też taki moment, że wiesz, zupełnie inna epoka. <laughs> Ani komputerów, ani internetu, ani nic, przynajmniej w takim powszechnym użyciu. I radio już planowało wtedy no, taką digitalizację całości i w ogóle przejście na jakieś cyfrowe nośniki, ale czasu nie było, bo te taśmy po prostu fizycznie by tego nie przeżyły. Więc zdecydowano się przegrać szpulę, kasety dat, czyli takie małe kasetki, ja nie wiem, czy to jest jeszcze używane, ale chyba tak. I ja dostawałam te kasety dat i te odręczne, właśnie pisane ręką Maryny Okęckiej-Bromkowej opisy, które ona robiła w trakcie nagrań. No a na tych datach było przegrane po prostu no jak, jak leci. I chodziło o to, żeby że jakoś, jakoś się zorientować, co jest gdzie. I ja to tak trochę prze, przepisywałam, wskazując, gdzie jaki utwór jest nagrany na tych nowych nośnikach. I wtedy słuchałam po raz pierwszy.
Dobrze, to może teraz tą piosenkę Macisek z Magdalenką.
Gdyby to serce się zaspokoiło, dobrze śpiewa to.
<laughs> Nic nie szkodzi.
Matisek z Magdalenką długo w miłości trwają, choć weselo nie będzie, bo się nie dostaną. Choć weselo nie będzie, bo się nie dostaną.
To był bardzo różny materiał. No, widać, ile tego jest, po prostu tego jest cała masa.
Matisek ubogi,
Ona naprawdę jeździła i nagrywała wszystko, co się dało. I oprócz tych zbiorów warmińskich, mazurskich, też było bardzo dużo materiału z innych regionów. Bardzo ciekawego. Bardzo ciekawego.
<laughs> Niektórych rzeczy nauczyliśmy się. Śpiewamy jedną kolendę, jedną czy dwie, ach, takie piękne. Robiłam swoje notatki, mam je tutaj w torebce. <laughs> Też już na takim pożółkłym papierze, bo to już no, ponad ćwierć wieku temu było. Więc były materiały z innych, z innych regionów Polski, a w samej tej części dotyczącej Warmii i Mazur, to oprócz pieśni są bajki, gawędy, różne opowieści, również zespoły takie folklorystyczne działające wtedy w, przy różnych ośrodkach kultury. Bardzo, bardzo różnorodny materiał. Niektóre śpiewaczki, no po prostu wybitne, wspaniałe. Właśnie pani Anna Kuczka, pani Maria Krygier, no wspaniałe śpiewaczki. Samo to, że te panie się urodziły właśnie w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku już robi wrażenie, a przecież to nie jest jakaś dolna granica, bo to za tym stoją pokolenia, skądś te, te pieśni się wzięły, nauczyły się od swoich matek czy babek, mówisz. I kilka perełek jest takich, które do, do dzisiaj chowam w sercu i właśnie teraz przyszło mi sięgnąć po nie raz jeszcze. <laughs>
Właściwie miotlarz, miotlarz był nie stąd, a reszta była stąd. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Znaczy tańce, tańce w tym nie były, a pieśni tak. Wszystkie. Wszystkie były z archiwum Maryny Okęckiej-Bromkowej.
To ten zeszycik, od którego wszystko się zaczęło.
To ten zeszycik, od którego wszystko się zaczęło, a właściwie strzępy dwóch zeszytów, <laughs> dwóch zeszytów wymieszane. Ja dokładnie wiem, co tutaj jest. <laughs> Widzisz, no straszny tutaj bałagan, rysunki mojego dziecka jeszcze pomiędzy. Bo aha, bo to był też taki dla mnie wyjątkowy czas w dziewięćdziesiątym szóstym czy coś koło tego. Za wskazaniem, wydaje mi się, Maryny Okęckiej-Bromkowej radio się zwróciło do Stowarzyszenia Węgajty. Wtedy się to nazywało Stowarzyszenie Teatr Wiejski Węgajty, teraz się nazywa Stowarzyszenie Węgajty, ponieważ Maryna się przyjaźniła z Teatrem Węgajty, z Młotką, z Wackiem i chciała, żeby się ktoś właśnie z grona teatru zajął tym archiwum, bo wiedziała, że, że właśnie jest taka praca do zrobienia. A ja, ja wtedy już mieszkałam na Warmii. Trafiłam jako panienka z Krakowa. <laughs> Byłam wtedy studentką teatrologii na Uniwersytecie Jagiellońskim. No, interesowały mnie, powiedzmy, takie, takie miejsca alternatywnego teatru. Strasznie brzydkie sformułowanie, ale takie chyba funkcjonuje. I byłam już po stażu w Gardzienicach. Przyjechałam tutaj zobaczyć, co się dzieje i, i potem się okazało, że zostałam, że przyjechałam jeszcze raz, potem jeszcze raz, a potem trochę na dłużej, a potem napisałam właśnie pracę magisterską o Teatrze Węgajty. I tutaj się poznaliśmy, tutaj się spotkaliśmy z Serhijem.
Ja pochodzę z Kijowa. W Kijowie uczęszczałem do, do szkoły muzycznej, w różnych chórach śpiewałem i zawsze mnie interesowała ta muzyka, powiedzmy, z kręgu zachodu, z kręgu zachodniego. Słuchałem nagrań chorału gregoriańskiego. Także jakoś takie miałem ciągotę na zachód i w pewnym momencie poznałem w Kijowie Wolfa Niklausa, Jacka Hałasa, Witka Brodę, którzy akurat wracali gdzieś z wyprawy z Rosji przez Kijów, Karpaty do, do Polski. Poznaliśmy się, ja ich potem odwiedziłem i tak wyszło, że, że coraz dłużej tu, tutaj przebywałem. W końcu zostaliśmy tutaj na, na, na stałe i faktycznie poznaliśmy się podczas przygotowania wyprawy kolędniczej. Pojechaliśmy na kolędę do Bartnego, tam na, na południe Polski. Założyliśmy rodzinę i zaczęliśmy zajmować się tutaj teatrem i chorałem gregoriańskim i muzyką tradycyjną.
Ha, wtedy byliśmy w stanie tułaczki permanentnej <laughs> z małym dzieckiem, bo już właściwie wiedzieliśmy, że, że chcemy tutaj być na Warmii z Serhijem, ale, ale nie mieliśmy stałego miejsca. To była naprawdę tułaczka. Czasem po kilka tygodni z tym małym dzieckiem, z tym całym Majdanem się przenosiliśmy w różne miejsca i to był taki trójkąt Węgajty, Nowe Kawkowo, Pupki, w różnych miejscach mieszkaliśmy, starając się, żeby zima przynajmniej była na jednym miejscu, a latem to dosłownie czasem co dwa tygodnie zmienialiśmy miejsce i, i tak to wyglądało. <laughs>
Pamiętam, że jak Monika pracowała nad tym archiwum, to było tak zwykle, że to zajmowało godzinę, może półtorej. Wtedy brałem dziecko dwuletnie na spacer, była sroga zima, szliśmy na sanki czy na, na ślizgawki, szliśmy na, na dłuższy spacer, wtedy Monika mogła sobie usiąść w słuchawkach i spokojnie się zająć archiwum, a myśmy wychodzili.
To to była taka codzienna praca.
Mam przed oczyma taki obrazek tego komputera dosyć sporego, słuchawki i pomieszczenie, w którym było. Innych pomieszczeń nie pamiętam, ale to na pewno było, tam mieszkaliśmy przez zimę, tam ta praca trwała.
Tak. No taki dziewięćdziesiąty piąty, dziewięćdziesiąty szósty.
Ten zeszyt zaczytany.
Oj, zaczytany bardzo, bo zobacz, tutaj są, są <laughs> różne rysunki mojego dziecka, które już na innym etapie było, czyli nie tylko jakieś takie zupełne, no i teraz nie mogę znaleźć, ale proszę, to już, to już jest całkiem zgrabne kółko. <laughs> I zaczytany, bo co jakiś czas te kawałki jakoś wypływały, te utwory wypływały, ja się ich kilku się nauczyłam i, i je sobie śpiewałam. <laughs> Śpiewaliśmy też z Tuszyna, prawda? Maryna nagrywała w...
Maryna nagrywała w Kotlinie Kłodzkiej repatriantów z Rumunii, którzy wrócili po wojnie do Polski. Tam ta polska kultura zachowała się w Rumunii, zakonserwowana, przyjechała, wróciła do, do Polski i tam zachowały się bardzo piękne śpiewy dwugłosowe, wielogłosowe, co dla, dla polskiego folkloru nie jest charakterystyczne, bo polski folklor zazwyczaj to są śpiewy jednogłosowe. W niektórych pieśniach było kilka zwrotek na przykład zaśpiewanych i braliśmy te teksty, patrzyliśmy, czy jest gdzieś więcej tego, czy jest więcej tych tekstów, może w innych źródłach, czy, czy w innych regionach. I się okazało, że, że można dojść do bardzo ciekawych <laughs> wniosków, ciekawe wątki prześledzić, bo na przykład ta pieśń o tym pachołku, co przywędrował do karczmarki, to jest cała historia detektywistyczna o spotkaniu z, z siostrą i u, jakoś ukaraniu tej karczmarki, która była taka sobie nieuczciwa.
Zwykle to są historie bardzo smutne i kończące się tragicznie, aczkolwiek ta, o której mówi Serhij, to moja jest ulubiona, bo to jest naprawdę jakiś epos o młodym człowieku, który pachołek tam, tam jest, jest powiedziane o nim jako pachołek. Myślę, że to był po prostu młody człowiek, który przybywa do wsi, pyta się o karczmę i, i tam znajduje jako, jako dziewczyna, jako takie popychadło karczmarki swoją siostrę. Cała ta historia ma elementy no właściwie greckiej tragedii, chociaż akurat kończy się dobrze, ale zapowiada się niedobrze, ale potem ta intryga, <laughs> jeśli już bierzemy terminologię z, z dramatu antycznego, jest tak prowadzona, są charakterystyczne momenty właśnie tego rozpoznania, anagnoryzmu, kiedy on ją rozpoznaje po pierścieniu i tak aranżuje sytuację, żeby ją stamtąd wyciągnąć. Fantastyczna, niesłychana historia. Są historie też, niektóre z nich były śpiewane, różnych młodych niewiast, które kończyły w jeziorze. To się często zdarza <laughs> na Warmii i Mazurach. Takie wodne historie.
miłosne i nieszczęśliwe. Jest ich więcej. Chętnie bym do nich wróciła i, i, i właśnie jeszcze wzięła coś więcej. Sytuacja była prosta. <laughs> Przyszedł Maciek Żurek, z którym jakby współpracujemy też w innych projektach. Poza tym jest naszym sąsiadem. Mieszkamy w jednej gminie i się przyjaźnimy. I z taką myślą, że tutaj no, co jakiś czas fajnie jest zagrać tutaj na Warmii, w najbliższej okolicy, w różnych, w różnych miejscach. A on jak, jak jedzie tam na takie granie, no to gra radomskie mazurki, bo Radomszczyznę zjeździł, świetnie zna, jest świetnym skrzypkiem i, <laughs> i że tak trochę głupio, może by się zabrać za materiał warmiński. Właściwie nikt tego tu nie robi, no, w takiej formie, w jakiej chcemy to robić, to znaczy takiej użytkowej, do posłuchu, do, do potańczenia. Nie, nie chcemy robić jakby re- rekonstrukcji tego, tylko zobaczyć, czy się da przy tym bawić, spotykać. I po, postanowiliśmy się za to wziąć. I w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku mieliśmy chyba ze dwie próby, w tym jedna to było odsłuchanie tych kawałków, które ja zaproponowałam i powiedzenie sobie tak, <laughs> a druga było już przymiarką do jakiegoś grania, po czym każdy udał się do własnych zajęć <laughs> i, i projekt sobie przehibernował, aż do teraz, kiedy, kiedy pojawiła się możliwość zagrania tego właśnie w Gminnym Ośrodku Kultury Dywity i, i znowu sobie powiedzieliśmy tak <laughs> i, i przygotowaliśmy to z wielką radością.
Słuchajcie, mam miotłę, ale wy mi jesteście potrzebni do tego. To, zapraszam, zapraszam, ale trzymam już parę. Trzymam już parę. Koniecznie zapraszam pary. Zapraszam pary. Słuchajcie, taniec z miotłą znany w Polsce całej. Ja się go nauczyłem w Radomskim, gdzie się uczyłem grać na skrzypcach od takich dziadków, co grali po weselach. I jeden ze sławnych skrzypków radomskich, Piotr Gaca, miał taki wariant, który mi się strasznie podoba i ja go promuję wszędzie, gdzie mogę. Słuchajcie, ale potrzeba par. Chodźcie, chodźcie. Nic nie trzeba umieć, obiecuję.
Panie Krzyśku, niech pan świeci przykładem. Dominiku, chodźcie, bo w ogóle nic w ogóle na pusto moje gadanie. Słuchajcie, więc Moniko, ja poproszę ciebie na chwilę. Moniko, na chwilę ciebie poproszę. Musimy, słuchajcie, pierwsza figura to para za parą. To znaczy tak jak mniej więcej w polonezie, wy za nami, idziemy. Dobra, zaczynamy od parady, my potem pójdziemy, tam siądziemy, będziecie nas lepiej słyszeć, ale na początku brzmi to tak. Ja mam tą melodię stałą od chyba dwudziestu lat, kiedy poznałem Jana Gacę w Przystałowicach Małych, między Radomiem a Opocznem, taka mała wieś. Mistrza od tamtejszej muzyki skrzypcowej, od grania mazurków. I jak się z nim zakolegowałem, zacząłem się tej muzyki uczyć, to dotarło do mnie, że to, co właśnie jest <laughs> najważniejsze, to, co mogę dzisiaj też o tym opowiedzieć, to, że jest to muzyka wspólnoty. To znaczy, że ona zawsze jest po to, żebyśmy byli w niej wspólnie, nie klaskali i bili brawo, bo muzykanci grają na, na scenie, tylko e, ta muzyka jest po to, żeby ją tańczyć. Więc ja, odkrywszy to, jakoś mnie to w ogóle zaskoczyło, że jest to w ogóle tak zupełnie inne w stosunku do koncepcji zespołu, który oglądamy na scenie i bijemy mu brawo, prawda? Że tutaj są muzykanci, którzy służą lokalnej wspólnocie. Tak było w Radomskim. Służą grając, a, a ludzie po prostu tańczą, bo znają swoje tańce. Mi się marzy, żebyśmy się mogli spotykać przy muzyce warmińskiej, także znamy tą muzykę, potrafimy ją zatańczyć, potrafimy razem zaśpiewać. I to w zasadzie dla mnie jest istota, takie marzenie albo taki plan, żeby było to możliwe, że to jest z powrotem muzyka użytkowa, nie taką, którą, która jest gdzieś w archiwum albo której posłuchamy na festynie, tylko taka, przy której możemy się spotkać na tańce. Tak, to większość tego, co zagraliśmy dzisiaj, to w zasadzie to jest taka muzyka, którą w jakimś sensie zrekonstruowaliśmy z nagrań dokonanych przez panią Marynę. Zrekonstruowaliśmy twórczo, ponieważ tam te nagrania to są śpiewający soliści w zasadzie, czyli pieśni. I jak się ich dobrze wsłuchać w nie, to one mają swój rytm, swoje metrum. Zawsze jak śpiewak ma to do siebie, że czasem przedłuży nutę tu, tu gdzieś skróci. Natomiast mi i w ogóle myślę, że nam w ogóle te doświadczenie muzykanckie, czy grania muzyki do tańca i doświadczenie z muzyką tradycyjną polską w ogóle pozwala jakoś mieć takie intuicję, że, że to, co mamy w tej pieśni, to tam przecież jest polonezowaty puls, a to jest, to jest walczyk, więc w wielu przypadkach w ogóle nie wymagało to trudu, wystarczyło po prostu zagrać dźwięki, które śpiewał solista, wybębnić je, ograć na, na, na skrzypcach i rodzi się z tego całkiem fajna taneczna e, muzyka.
Ja w ogóle nie rozpatruję ani Warmii, ani, ani Mazur jako takie miejsce, które w historii dziejów do trzydziestego dziewiątego było ziemią osiadłą. No w, w sumie jak popatrzeć tak dobrze, dobrze wstecz, no to w zasadzie ciągle tutaj jakaś wymiana mniej lub bardziej pokojowa tej ludności trwała. Domeną centralnej Polski jest rytm mazurkowy, polimetryczna muzyka mazurkowa, zupełnie inaczej skonstruowana rytmicznie. Tu jest inaczej. Jest to w zasadzie dla mnie, dla mnie być może jeszcze za mało się znam na muzyce warmińskiej, ale odczytuję to jako zupełnie inny muzyczny kosmos. Zupełnie inny, taki, gdzie ja muszę od początku w ogóle now, na nowo pomyśleć o tej muzyce, czyli na początku zapomnieć, że cokolwiek wiem, potem posłuchać, na nowo, na nowo to od, odczytać. Mało bardzo słyszałem muzykantów e, warmińskich. I dla, dla mnie to by było jakby najistotniejsze, żeby zrozumieć frazowanie e, skrzypków. Dla mnie to jest nowa, nowa ziemia muzyczna. Ale są na tych taśmach i pewnie trzeba je teraz znaleźć, posłuchać, przeanalizować, pomyśleć, nauczyć się grać na skrzypcach od nowa i, i o.
To jest po prostu ekscytujące, że ludzie i słuchali z zainteresowaniem, tak mi się wydaje, i ruszyli w tany, bo tak te pieśni, które były śpiewane, oczywiście zachowaliśmy ten rytm, który tam jest, no tylko że go, powiedzmy, podbiliśmy jeszcze instrumentami i dało się te wszystkie pieśni zatańczyć. Także ochoczo ludzie ruszyli w tany i to było wspaniałe, bo to było, to był ten sprawdzian, o który nam chodziło, to znaczy, czy to działa teraz, <laughs> czy to teraz działa.
Dominik, byś poprowadził, byłoby dobrze. Robimy duże koło.
Taką ulubioną formułą też w innych projektach jest spotkanie. Spotkanie, które nie koncert, tylko właśnie spotkanie, które może pójść bardziej w stronę potańcówki, a może się wydarzyć jeszcze coś zupełnie nieprzewidywalnego. Ale to wychodzi z tu i teraz, właśnie ze spotkania ludzi.
I wspaniale, że te kawałki wygrzebane w, w archiwum, nagrywane jeszcze w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych mogą być takim wehikułem, który, który pozwala ludziom się spotkać, tańczyć i, i być razem.
My jesteśmy ludnością napływową, nie jesteśmy warmiakami. To nie, nie jest nasza muzyka z domu. Podjęliśmy się próby zmierzenia się z tą muzyką, troszkę ryzykując, bo ktoś może powiedzieć, że tak, tak nie było, że tak to nie było grane, tak może,
Ale jak było?
ale właśnie jak było. Zagraliśmy tę muzykę tak, jak czujemy, próbowaliśmy, żeby to było z, z serca, żeby, żeby to miało ducha i żeby to miało też, też ciało. I mam, mam nadzieję, że to się udało.
Zna pan jakieś stare melodie tutejsze, warmińską jakąś melodię?
O, stary?
No, no wie pan, jakiś szota, nie szota, pofajdoka jakiś taki.
Nie, to takich to nie.
Walcyk warmiński.
Nie.
Pomyśl, może coś znajdziesz. Nagrywasz.
Wiedziałam, że to jest ukryte. Niesamowite.